Witam Cię bardzo serdecznie. Ta medytacja ma pomóc Ci w tym, aby Twoja dusza zjednoczyła się z Duchem Najwyższego, tego, który Cię stworzył, tego, dzięki któremu istniejesz, tego, który zna wszystkie Twoje myśli, który Cię przenika, wie o tym, kiedy się kładziesz i kiedy wstajesz i czyta z daleka w Twoich myślach. To jest Psalm 139. Zrelaksuj się, zamknij oczy. Przygotuj się na chwilę spotkania z Nim. Przygotuj swoje ciało na to, żeby doświadczyć spotkania z tym, który jest w Tobie. On jest tutaj. Weź głęboki wdech i bardzo powolny wydech. On tu jest. Przemieniaj swoje myślenie. Otwórz swoje serce na duchową mądrość i łaskę Bożą. Oddychaj świadomie. Bądź świadomy swojego ciała, bo ono jest świątynią Ducha Świętego. Weź głęboki wdech i bardzo powolnie wydychaj powietrze. Wdech. Wypełnij swoje płuca powietrzem. Wydech. Uwolnij wszelkie napięcia i troski. Skoncentruj się na swoim oddechu. Uspokój umysł. On wie o tobie wszystko i czyta z daleka w twoich myślach. Wyobraź sobie teraz, że jesteś w spokojnym miejscu, otoczonym pięknem natury. Może to być wzgórze, ogród, brzeg jeziora. Odczuj pokój i harmonię tego miejsca.
Wszystko wokół Ciebie emanuje energią Bożej miłości. W tym spokojnym otoczeniu zwróć uwagę na swoją duszę. Pomyśl o niej jak o najgłębszej istocie Twojej tożsamości. Stworzony na obraz i podobieństwo samego Boga. Twoja dusza jest wieczna, nieśmiertelna. Posiadasz potencjał do pełnienia Bożego planu i doświadczenia pełni życia. Pozwól sobie na chwilę zanurzyć się w swojej duszy. Zapytaj siebie: duszo moja, jak się czujesz? Słuchaj ciszy i subtelnych odczuć, które mogą się pojawić teraz. Bóg jest obecny w Twojej duszy, gotowy, aby Cię prowadzić, oświecać. Czuwa nad Twoją pracą i odpoczynkiem i wie o wszystkich Twoich drogach. Zanim słowo pojawi się na Twoim języku, On zna je w całości. To jest czas, kiedy możesz otworzyć się na przemianę swojego myślenia. Uświadom sobie to, że Twój sposób myślenia wpływa na Twoje działania, na Twoje relacje i na całe Twoje życie. Przemiana myślenia rozpoczyna się od zaakceptowania Bożej miłości, Jego miłosierdzia, daru przebaczenia.
Bóg przez Jezusa Chrystusa otworzył Ci drogę do nieba, stałeś się Jego dzieckiem. Stałeś się Jego dzieckiem. A dziecko woła: Abba, tatusiu. Pozwól sobie teraz przez chwilę porozmawiać z Bogiem o swoich lękach. Powiedz Mu, czego się boisz. Powiedz Mu o swoich zranieniach. Co cię boli. Przerzuć na Niego swoje troski i poproś Go o pomoc. Poproś Go o przemianę Twojego umysłu, abyś mógł myśleć zgodnie z Jego wolą. Zaufaj. On Cię wspiera w przemianie Twojego myślenia. Prowadzi Cię nad wody, gdzie możesz odpocząć. A biorąc wdech, poczuj obecność Ducha Świętego, który przenika głęboko Twoje ciało. On jest Twoim przewodnikiem. On jest Twoją mocą w przemianie myślenia. Oddaj Mu kontrolę nad swoim umysłem. On wypowiada nad Tobą mądrość, rozum, wiedzę. Potrzebujesz mądrości, aby lepiej zrozumieć Boże zamiary, aby rozwijać się duchowo.
Znajdujesz spokój i ciszę w obecności Bożej. Medytując, otwierasz się na słuchanie Jego głosu. Powtórz za mną. Moje myśli to myśli Chrystusowe. Negatywne wzorce myślenia przemieniam na umysł Chrystusa. Zwróć się do Boga o pomoc w tej transformacji. Proś Go, aby prowadził Cię do zwycięstwa, aby prowadził Cię do pozytywnego myślenia, pełnego miłości, miłosierdzia, wdzięczności. To proces. Przemiana myślenia to proces. Wzrost duchowy się dokonuje przez to, że siadasz i wpatrujesz się w Jego obecność, w Jego twarz, w Jego oblicze. W każdej chwili dziękuj Bogu za Jego obecność, za Jego mądrość. Oddychaj świadomie. Moja dusza jest stworzona na obraz i podobieństwo Boże. Moja dusza jest nieśmiertelna i wieczna. Bóg troszczy się o moją duszę, dba o nią. Moja dusza jest ceniona i kochana przez Boga. Dusza moja znajduje odpoczynek i pokój w Bogu.
Moja dusza jest ożywiana przez Ducha Świętego. Moja dusza jest przemieniana przez mądrość Bożą. Bóg oczyszcza moją duszę z grzechu i daje mi przebaczenie. Dusza moja ma wartość w oczach Bożych. Bóg prowadzi moją duszę na ścieżkach sprawiedliwości i pokoju. Moja dusza znajduje pociechę i uzdrowienie w obecności Bożej. Te afirmacje mają na celu wzmocnienie Twojej wiary i ugruntowanie przekonania o wartości Twojej duszy w Bożym planie. Wracaj do nich. Powtarzaj je regularnie, niech się staną częścią Twojego języka wewnętrznego, a Twoja więź z Bogiem będzie coraz bliższa, bliższa i bliższa, bo jesteś świątynią Ducha Świętego i Twoja dusza pragnie Boga, pragnie Boga żywego, a ciało Twoje tęskni za Nim, jak ziemia zeschła i łaknąca wody. Teraz możesz wrócić do swoich obowiązków. Pamiętaj o tym, że On jest, zamieszkuje w Tobie i nigdzie się nie wyprowadza. Zawsze możesz na Niego liczyć.